W niedzielę 27 kwietnia papież Franciszek ogłosił Jana Pawła II świętym. Kanonizacja odbiła się echem również na Ratajach. Od tego tematu zaczynamy. Witam w aktualnościach ratajskich, ale to nie wszystko, czym zajmowaliśmy się w tym tygodniu. Ulica Krzywoustego niebezpieczna dla rowerzystów. Po bilet tylko ze starym banknotem. Skatepark oficjalnie otwarty. Zapraszam.
Beatos Ioannem XXIII et Ioannem Paulum II, Sanctos.
Miliony wiernych z całego świata przeżywały tę chwilę. Papież Franciszek ogłasza Jana Pawła II świętym. Kanonizacja w niedzielę 27 kwietnia już wpisała się na karty historii. Pozostanie również w pamięci mieszkańców Rataj. Parafianie ze Starego Żegrza w niedzielę 27 kwietnia mogli wspólnie się pomodlić do Jana Pawła II, obejrzeć wystawę prac dzieci oraz zdjęć z wizyt papieża Polaka w Poznaniu. Co dla nich oznacza kanonizacja?
Dla mnie to jest wielkie szczęście, że Polak mógł zostać świętym.
Człowiek, który pomógł Polsce i świadomie się to wszystko, jak to się mówi, wszystko poniosło na nogi.
Ogłoszenie Jana Pawła II świętym odbiło się echem także w murach zakładu poprawczego z ulicy Wagrowskiej. W poniedziałek 28 kwietnia trafił tu na jeden dzień Krzyż Światowych Dni Młodzieży Jana Pawła II z 1985 roku. Po niedzieli Palmowej papież Franciszek przekazał go młodzieży polskiej.
To jest przede wszystkim znak papieża i dla chłopaków będących tutaj postać Jana Pawła II jest szczególną postacią, dlatego też czekają na ten krzyż, na znak jego obecności, jego miłości do młodzieży i jego przesłania, które zawsze powtarzał także przy tym krzyżu, że mają sami od siebie wymagać.
Jak się okazało, świętować kanonizację można było także na sportowo. W sobotę 26 kwietnia odbył się amatorski turniej piłki nożnej na Orliku na osiedlu Rusa. Turniej był również okazją, aby finansowo wesprzeć Gabrysię Brzostowską i Zuzię Resterny. Pieniądze z wpisowego trafiły właśnie na ich konto.
Ja już nie pierwszy raz jestem na takich turniejach. Bardzo jestem zadowolona. Chłopaki tak dla nas grają, że mają siłę jeszcze grać.
I jeszcze jak jest tak późno, no to szczególnie robią dla nas pieniążki na kosztowną rehabilitację.
Futbolowe uczczenie kanonizacji nie powinno dziwić. Jan Paweł II był największym kibicem Cracovii. Przejazd rowerem trasą katowicką można by określić jazdą ekstremalną. Ulica jest ruchliwa, kierowcy jeżdżą za szybko, a na dodatek na estakadzie katowickiej trzeba się liczyć z utrudnieniami. Problemem postanowiła zająć się Poznańska Masa Krytyczna. Stowarzyszenie w piątek 25 kwietnia pod eskortą policji przejechało z centrum miasta do Szczepankowa i Krzesin, aby pokazać braki w sieci ścieżek rowerowych.
Mamy owszem na przykład drogę rowerową przy ulicy Szczepankowo, mamy część dróg rowerowych w rejonie Rataj, ale nadal ta nieszczęsna estakada katowicka i generalnie cała Krzywoustego tak naprawdę jest bardzo nieprzyjazna dla rowerzystów, o pieszych już nie wspominając.
Zdaniem drogowców problem ma zniknąć, kiedy przebudowane zostaną dwa wiadukty w ciągu ulicy Krzywoustego. Inwestycja bowiem zakłada poprowadzenie chodnika z dopuszczalnym ruchem rowerowym po obu wiaduktach. Poznańskiej Masie Krytycznej nie podoba się ten projekt. Zdaniem rowerzystów obecnie powinno się odchodzić od mieszanego ruchu rowerowego i pieszego. Cykliści chcą wybudowania autostrady rowerowej na wzór tej w Kopenhadze.
Uważamy, że najkorzystniejszym rozwiązaniem byłoby przeznaczenie części wiaduktu Franowskiego i potem oczywiście estakady na wydzieloną drogę rowerową, dzięki czemu ten odcinek od Szczepankowa do Ronda Rataje, nie tylko 4,5 km, 15 minut drogi, były właśnie wygodną trasą, która zachęciłaby mieszkańców Szczepankowa, Krzesin do jazdy rowerem do centrum, a nie samochodem.
Dziś dopuszczalna prędkość na ulicy Krzywoustego to 80 km na godzinę. Zdaniem cyklistów kierowcy jeżdżą tu za szybko.
Uważam, że od węzła Szczepankowo należy tę prędkość obniżyć, już od tamtąd puścić buspas, dzięki czemu te dwa pasy, które mamy od węzła autostradowego, doprowadzą już kierowców do miasta.
Rowerzyści chcą zwrócić uwagę drogowcom na to, żeby planując remonty dróg uwzględnili nie tylko potrzeby kierowców samochodów. Poznańska Masa Krytyczna już dziś apeluje do władz miasta, bo jest jeszcze czas na zmiany.
W związku ze złym stanem technicznym dachu pływalni na osiedlu Piastowskim w poniedziałek 28 kwietnia odbyła się inspekcja Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego. Sprawdzono poziom skorodowania konstrukcji dachu. Na razie inspektor uznał, że nie ma potrzeby zamknięcia obiektu, choć nałożył na zarządcę obowiązek dokonania dodatkowej oceny stanu technicznego całego budynku. Dopiero po jej dokonaniu inspektor zdecyduje, czy konieczne będą kolejne naprawy. Przypomnijmy, że 23 kwietnia podczas treningu uczniów z pobliskiej szkoły sportowej od konstrukcji podtrzymującej dach oderwał się 20-centymetrowy kawałek rdzy.
Po tym zdarzeniu kierownictwo basenu założyło dodatkowe siatki zabezpieczające oraz zapowiedziało generalny remont dachu, który ma odbyć się latem. Mieszkańcy osiedla Lecha z bloku o numerach od 67 do 78 niecierpliwią się w sprawie remontu balkonów. Już wcześniej zwracali uwagę, że remont jest pilnie potrzebny. W zeszłym roku Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych zapowiedziała go na marzec. Mamy maj, a lokatorzy zwrócili nam uwagę, że nic się nie dzieje. Dlaczego?
Pracownia projektowa, która nam robiła ten projekt, nie zdążyła na czas i z tego względu projekt będzie dopiero w przyszłym tygodniu, na początku zaraz przyszłego tygodnia.
Ponieważ inwestycja jest duża, trzeba będzie rozpisać przetarg. Cała procedura może potrwać miesiąc. Kierownictwo administracji zapewniło nas, że remont rozpocznie się w połowie czerwca. Obejmie on wymianę posadzek oraz izolacji, dodane zostanie opierzenie, rury spustowe zostaną natomiast przeniesione poza balkony. Koszt remontu szacowany jest na około 300 tysięcy złotych.
Punkt piąty. Sprawozdanie zarządu z działalności spółdzielni za rok 2013.
Trwa właśnie walne zgromadzenie Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych. Cztery kolejne jego części planowane są od 5 do 8 maja. W poniedziałek 5 maja zebranie dla mieszkańców osiedla Stare Żegrze, które odbędzie się w zespole szkół z oddziałami integracyjnymi na Starym Żegrzu 1. We wtorek 6 maja dla mieszkańców osiedla Pomet w szkole podstawowej nr 46 na ulicy Inowrocławskiej 19. W środę 7 maja dla pozostałych mieszkańców osiedla Stare Żegrze oraz Polan, również w zespole szkół z oddziałami integracyjnymi na Starym Żegrzu 1, a w czwartek 8 maja dla mieszkańców osiedla Lecha w Domu Kultury Orle Gniazdo na osiedlu Lecha 43. Każda z 19 części walnego zgromadzenia rozpoczyna się o godzinie 17:30. W tym roku członkowie spółdzielni wezmą udział w wyborach do Rady Nadzorczej. Lista kandydatów oraz szczegółowy terminarz zebrań na stronie internetowej Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych.
Do tragicznego zdarzenia doszło na osiedlu Oświecenia. W piątek 25 kwietnia przed godziną 19 policja otrzymała wezwanie do dwóch mężczyzn leżących na ławce przy pawilonie na osiedlu. Po przyjeździe na miejsce funkcjonariusze wezwali pogotowie. Jeden z mężczyzn był w stanie upojenia alkoholowego. Został odwieziony do szpitala. U drugiego lekarze stwierdzili zgon na miejscu. Nie był on osobą bezdomną, mieszkał na osiedlu Oświecenia. Miał około 40 lat. Przyczyny jego śmierci ustalone zostaną podczas sekcji zwłok.
Od kwietnia Narodowy Bank Polski wprowadza do obiegu nowe banknoty. Mają lepsze zabezpieczenia chroniące przed fałszerstwem, jednak okazuje się, że nowe banknoty zabezpieczają również przed skutecznym zakupem biletu z biletomatu. Maszyny nie rozpoznają nowych wzorów i nie chcą wydać biletu. Zarząd Transportu Miejskiego już wymienia oprogramowanie, prosi jednocześnie o cierpliwość, bo potrwa to do połowy maja. Do tego czasu pasażerowie proszeni są o wykorzystywanie starych banknotów oraz bilonu.
Centrum Ekstremalnej Rozrywki, czyli Skatepark Wyspa w ośrodku przywodnym Rataje, rozpoczął sezon. W środę 26 kwietnia odbyło się głośne otwarcie pod nazwą Extreme Island Festival. Można było oglądać wyczyny miłośników jazdy na BMX-ach. Po rocznej przerwie wróciły cykliczne zawody w jeździe na desce. Wszystko po to, aby propagować jazdę na rampach.
Poznańskie Ośrodki Sportu i Rekreacji to jest instytucja, która powinna wyjść przede wszystkim do mieszkańców, a nie tylko do zawodowych sportowców. Stąd nasze otwarcie na wszystkich, którzy chcieli skorzystać dzisiaj ze skateparku. W przypadku zawodów deskorolkowych punktem decydującym była tutaj kolejność zgłoszeń.
Pomimo że w zawodach brali udział w dużej mierze amatorzy, to nie brakowało im ani umiejętności, ani pasji, jedynie, jak sami twierdzą, miejsc do ćwiczeń. Ośrodek przywodny oceniają słabo.
To jest kłopot, jeśli chodzi o przystosowanie, bo tamte rampy na przykład są za duże dla deskorolkarzy i kwestia jest też taka, że on jest no trochę źle wykonany, bo te przeszkody po prostu się uginają pod nami, bo tu BMX-owcy śmigają i to wszystko tak no rozwalają, nie? Także jakby był beton, to by było lepiej.
Extreme Island Festival to nie tylko zawody sportowe na deskorolce, atmosferę podgrzały mocne uderzenia zespołów muzycznych.
Przekrój muzyczny całego festiwalu jest bardzo różnorodny, od takich lżejszych, typowo rockowych brzmień po ciężkie zespoły. Zespoły głównie z Poznania, ale także postaraliśmy się zaprosić tutaj dwie większe, bardziej znane marki. Zespół Godbite ze Szczecina i Hold Back the Day z Gdańska.
Kolejny Extreme Island Festival już we wrześniu.
Deskorolka, a do tego mocne brzmienie. Tak młodzi ludzie bawili się na ratajskim skateparku podczas festiwalu zorganizowanego w sobotę 26 kwietnia. I pewnie w taki sposób większość amatorów sportów ekstremalnych wyobraża sobie raj. Ale okazuje się, że niektórym takie obrazki Nasunęły zupełnie inne skojarzenia. Do poznańskich ośrodków sportu i rekreacji wpłynął list z następującymi uwagami odnośnie festiwalu.
Gratulujemy pomysłu w przeddzień kanonizacji Jana Pawła II. Muzyka satanistyczna to niewątpliwie trafna alternatywa dla ateistów i wątpiących, którzy jeszcze nie ogłuchli. Tym samym należałoby skatepark zamknąć, bo jego istnienie nie ma racjonalnych podstaw już od dłuższego czasu. Przychody żadne, a problemów więcej niż korzyści.
POSIR odpowiada, że skateparku zamykać nie zamierza.
Skatepark Wyspa jest potrzebny z tego względu, że młodzież preferuje różne dyscypliny sportu i organizujemy imprezy na przykład dla pływaków, imprezy dla maratończyków, którzy uwielbiają biegać, ale młodzi sportowcy, jak i starsza młodzież, która uwielbia dyscyplinę taką pełną wyzwań, również ma prawo mieć swój ośrodek i właśnie taki ośrodek powstał.
Powstał i zdaniem autora listu skatepark stał się areną działalności satanistów. POSIR uspokaja, że bawiąca się tu młodzież żadnych złych zamiarów nie miała.
Na pewno muzyka nie była satanistyczna. Potwierdzeniem na to jest udział osoby, która jest związana z Arką Noego i z taką kulturą chrześcijańską. Mamy również nadzieję zaprosić ten sam zespół, może nawet samą Arkę Noego na kolejną edycję. Na pewno to nie była muzyka satanistyczna, po prostu była mocna. Miała mocne dźwięki, mocne brzmienie i była dopasowana właśnie do charakteru sportu. Bo ten sport nie jest dla mięczaków, jest dla twardzieli, którzy jak się wywalą, to wstaną na nogi i pojadą dalej.
Organizatorzy zapowiadają, że aby załagodzić ewentualny konflikt pokoleń, następne imprezy będą skierowane do szerszego grona odbiorców.
Będzie ta impreza podzielona w przyszłości na takie dwie części. Pierwsza, która się rozpocznie wcześniej, będzie miała charakter takiego pikniku rodzinnego, a druga może z takim nieco mocniejszym brzmieniem muzycznym będzie skierowana do starszej młodzieży.
POSIR zaznacza, że imprezy będą organizowane sporadycznie, tak aby nie zakłócać spokoju ducha okolicznym mieszkańcom.
Słońce, plaża i bezalkoholowe drinki z palemką. Rozpoczął się właśnie sezon letni na termach maltańskich. Dostępne są już zjeżdżalnie i wszystkie baseny na zewnątrz oraz boisko do sportów letnich. Od początku maja również zmiany.
Zniknął namiot sferyczny, w którym znajdowała się restauracja. W tym miejscu mamy ponad 100 nowych leżaków, także będzie dodatkowe miejsce do wypoczynku.
A wypocząć będzie można na przykład w trakcie długiego weekendu. Od 1 do 4 maja termy przygotowują moc atrakcji. Od rana coś dla młodszych, wieczorami dla starszych.
Na pewno będziemy starali się tutaj prowadzić zarówno animacje dla dzieci, jak również wprowadzamy muzykę klubową, gdzie tutaj przez cały długi weekend majowy od godziny 17 będzie przegrywał nam DJ.
Od początku maja zmienił się także cennik. Mniej zapłacimy za bilety godzinne i dwugodzinne. Bilet normalny na godzinę będzie o złotówkę tańszy, a na 2 godziny o 3 zł. Więcej o 5 zł trzeba będzie zapłacić za bilety całodzienne, a o 9 zł więcej zapłacimy za bilet całodzienny rodzinny. Do końca roku w grafiku term wpisane jest ponad 100 imprez sportowych. W maju rusza sekcja skoków do wody klubu sportowego Warta Poznań. Chętni na termy mogą już dojechać maltanką. Kolejka w soboty, niedzielę i święta kursuje co pół godziny, w dni powszednie co godzinę. Bilet normalny kosztuje 6 zł, ulgowy 4 zł, a za rodzinny zapłacimy 18 zł. Można je kupić u konduktora. Kolejka będzie kursowała do końca września. To już wszystkie tematy, które przygotowaliśmy dla Państwa w tym tygodniu. Ja życzę dużo odpoczynku w długi weekend i do zobaczenia 8 maja.